Dzień dobry Państwu. Pozdrawiamy z lameczką. Cześć lama. Tak jest. Chciałem dzisiaj nagrać odcinek na spacerze, wziąć aparat. Co prawda nie gimbala, bo bym się zesrał od tego ciężaru, ale tego Gorilla Poda, czyli to takie dziwne dildo, co ostatnio zawiesiłem na lampie. No i opowiedzieć trochę, ale po pierwsze pada trochę, po drugie jest bardzo mokro i stwierdziłem, że życie po raz kolejny brutalnie weryfikuje moje ambitne plany, co nie zmienia faktu, że dzisiaj będę nagrywał, tylko pewnie w trochę innych okolicznościach, ale też stwierdziłem, że nie będę rozstawiał lamp, nie będę siadał na krześle i tym razem się trochę jakoś poruszam, połażę, zobaczymy, jak to wyjdzie, bo nie mam pojęcia, <laughs> czy to się w ogóle uda. Co się ma nie udać, jak się uda. Cześć, tu Roman, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Dzisiejszy odcinek będzie bardziej z tej kategorii, powiedzmy, opiniotwórczych. Lama siad. Pięknie. Stwierdziłem, że nagram odcinek o takim zjawisku, które mnie niemożebnie irytuje. I chyba takim najlepszym wstępem do tego, co chciałbym dzisiaj opowiedzieć, jest fakt, że coraz częściej zauważam, ludzkość uznaje za satysfakcjonujące odpowiedzi proste na pytania trudne. I jakkolwiek przejawia się to we wszystkich sferach naszej rzeczywistości, od zdrowia, diety, przez psy, a skończywszy na programowaniu. No to już z programowaniem stwierdziłem, że muszę jakoś dealować i trochę Wam o tym opowiedzieć, o co mi w ogóle chodzi, co mnie gryzie. Także mówiłem, że będzie odcinek w ruchu i tak też robimy. Lecimy na spacer. No bo weźmy sobie na przykład takie zdrowie, nad którym nie będę się jakoś bardzo rozwodził, ponieważ nie mam kompetencji w tym temacie, ale coraz częściej gdzieś tam na Instagramach możemy zauważyć, że na trudne pytania o jakieś choroby na przykład pojawiają się proste odpowiedzi, dlatego sukcesy święcą takie osoby jak na przykład Zięba, z którymi zresztą doskonale rozprawia się na przykład Dawid Myśliwiec z kanału Naukowy Bełkot, więc ja nie mam zamiaru tutaj wchodzić w jego buty, bo absolutnie nie mam takiej wiedzy. Chciałem tylko pokazać, że osoby tego typu wykorzystują jakąś taką naiwność i brak umiejętności weryfikowania pewnych informacji do tego, żeby żeby zdobywać jakąś sławę i pewnie pieniądze. Mamy też bardzo podobne przypadki na Insta, jeśli chodzi o dietę na przykład. I tutaj <laughs> no, chyba w ogóle dygresja. Za każdym razem jak widzę coś turbo głupiego, to sobie myślę, kurwa, już głupszej rzeczy ludzie nie wymyślą. A później wchodzę na Instagram i ktoś po prostu przebija to razy 10. I tak miałem, kiedy po raz pierwszy zobaczyłem dietę polegającą na jedzeniu surowego mięsa. I to nie mówię tutaj o tatarze wołowym, tylko o na przykład jądrach byka albo wątrobie świńskiej surowej. Jakby nie muszę być dietetykiem, żeby stwierdzić, że trzeba być pierdolniętym, żeby uważać ten pomysł za dobry. No ale jak to mówią, jeden lubi wódkę, drugi jak mu nogi śmierdzą. W każdym razie w tego typu diecie wydaje mi się, że też chodzi o to, że ta obietnica zdrowia i jakichś takich efektów jest oparta o bardzo prostą metodę, o bardzo prostą odpowiedź, czyli jedz surowe mięso, a nie będziesz miał tam chorób. No i jakkolwiek to są tematy, które są spoza mojej bańki, w sensie nie znam się na tym, więc nie będę się tutaj wypowiadał, po prostu obserwuję to i widzę, że jest to w jakiś sposób głupie, ale radzą sobie z tym lepsi specjaliści ode mnie, żeby debankować tego typu informacje. No to mamy też na przykład kanały psie, gdzieś tam jak adoptowałem lamę, no to dość dużo rolek mi się zaczęło pojawiać o psach i tutaj bardzo często też dochodzi do wielu uproszczeń, no bo jak w 30 sekund można powiedzieć na przykład, o, jeśli twój pies ciągnie na smyczy, to zrób to, to i to i przestanie ciągnąć na smyczy. To tak nie działa, bo każdy pies jest inny, każdy pies ma jakąś tam osobowość i każdy pies wymaga trochę innego podejścia. Dlatego mimo tego, że wychowywałem Fawę 13 lat, no to jak adoptowałem lamę, to od razu zwróciliśmy się do behawiorystki, do Julii, z którą sobie trenujemy i która nam bardzo pomaga, bo uznałem, że to, że wychowałem dobrze jednego psa, nie znaczy, że mogę wychować każdego psa. Każdy pies jest inny, każdy pies wymaga trochę innego podejścia. No i tak też właśnie zrobiliśmy z lamą. Opłaca się tego typu podejście, bo efekty po 4 miesiącach są naprawdę niesamowite. I na przykład to, że tam teraz idzie pies, lama się na niego patrzy, a ja mogę zrobić coś takiego. Lama, zobacz, co tu mam, chodź. To jest coś, co jeszcze 2 miesiące temu było nieosiągalne, bo jak ona widziała psa z odległości 50 metrów, to po prostu ciągnęła do niego jak głupia. Siad. Więc jest to nasz ogromny sukces. To pokazuje, że podejście do jakby tematyki, którą chcemy się zajmować z szacunkiem i z pokorą, jest na pewno czymś, co bardzo popłaca. I gdybym moją naukę o psach opierał wyłącznie o instagramowe konta, o napinki trenerów pod tytułem Samiec Alfa, który pokazuje psu, jak się zachowywać. Wiele jest właśnie takich kanałów, które budzą we mnie jakieś takie zażenowanie.
no to pewnie bym się za wiele nie dowiedział, bo tam po pierwsze bardzo dużo tych materiałów jest o ego trenera, a nie o faktycznym treningu psa, czyli to trener pokazuje, jaki to on nie jest kozak. A po drugie, bez kontekstu o danym piesku ciężko cokolwiek z nim sensownego wypracować. Więc oprócz tego, że zadajemy pytanie, jak coś zrobić, to jeszcze warto pytać, dlaczego coś zrobić, bo dopiero to pytanie dlaczego daje nam pełen obraz sytuacji. Ale czemu ja gadam o zdrowiu, o diecie, o psach, a nie gadam o programowaniu? Przecież to jest kanał o programowaniu. No więc do rzeczy. I zanim ktoś mnie tutaj oskarży o jakieś niefortunne porównanie do hochsztaplerów, to absolutnie nie mam tego na celu, jeśli chodzi o kolegów z mojej branży, czyli z branży edukacyjnej skupionej na IT. Bo zakładam, że jakby każdy, kto robi jakieś tam edukacyjne materiały, ma na celu dobro innych i edukację innych, pomoc innym, więc jakby ten odcinek ma na celu bardziej rozpoczęcie dyskusji i zauważenie pewnego problemu, a nie jechanie po kimś, bo robi coś źle. Ale widziałem kilka ostatnio rzeczy, które mnie dość mocno striggerowały, które uznałem za w pewien sposób szkodliwe i dlatego stwierdziłem, że się podzielę trochę moją perspektywą i opowiem, co mi się w tym nie podoba. Wszystko, o czym będę tutaj mówił, nawiązuje bezpośrednio do właśnie odpowiadania prostymi odpowiedziami na trudne pytania. I jedną z takich rzeczy, którą ostatnio widziałem, jest na przykład ta rolka.
Don't use git checkout. Instead, use git switch. Don't use git stash. Instead, use git worktree. Don't use git reset. Instead, use git restore. Don't use git status. Instead, use git status -sb. And don't use git pull. Instead, use git pull.
Czy ktoś mi może wyjaśnić, jaki jest sens takiego materiału? To znaczy, co z tego, że ktoś na gicie napisze git checkout czy git switch? Po pierwsze, gówno kogo obchodzi w pracy, czy my używamy takiej czy innej komendy, bo bardziej chodzi o to, żebyśmy nie rozwalili repozytorium, żebyśmy nie zepsuli historii na branchu, jak z kimś pracujemy. Generalnie, żebyśmy nie utrudniali ludziom pracy. I jeśli jakby to nam się uda, no to generalnie guzik kogo obchodzi, czy my używamy git switch czy git checkout. Stworzenie takiej rolki wydaje mi się kompletnie bez sensu, bo pokazuje osobom uczącym się Gita, że używanie jednych komend, które działają bardzo podobnie do tych pierwotnych, jest lepsze w jakiś sposób. I nie miałbym z tym jakiegoś ogromnego problemu, gdyby ta osoba, która stworzyła tę rolkę, w jakiś sposób wyjaśniła, dlaczego na przykład switch jest lepszy od checkoutu. I to jest dokładnie to, o czym powiedziałem przed chwilą, czyli jak to jest jedna część pytania, ale dlaczego to powinna być druga część pytania. Bo jeśli powiemy, jak korzystać z jakiejś komendy, To fajnie jeszcze powiedzieć, dlaczego warto z niej korzystać. Tym bardziej, jeśli porównujemy jedną do drugiej. To jest dość taki jaskrawy przykład materiałów na Instagramie, które określam jako totalnie bezwartościowe. <laughs> Mówiłem, że nie będę krytykował, ale to jest dość taki drastyczny przykład i uważam, że naprawdę te osoby akurat nie tyle mają chęć edukowania kogokolwiek, co po prostu nabijania sobie lajków, bo wydaje mi się, że taki content się łatwiej klika. Dużo mniej klika się content <laughs> i wiem to na przykład z tego, że sam robiłem kurs o Gicie i odcinki techniczne, które trwają dość długo, generalnie są mniej wziętym materiałem w sieci, co nie jest jakąś pretensją z mojej strony. Ja to robię dlatego, że wiem, że część ludzi na tym skorzysta, część ludzi będzie z tego zadowolona. Ostatnio właśnie spotkałem jedną osobę, która mówiła, że w ogóle mają jakiś taki ML-owy team w pracy i część osób tam jest mniej doświadczona i oni właśnie korzystali z tego kursu Gita i że bardzo im się podobało. Także bardzo się z tego cieszę. Ale do rzeczy. Krótkie, proste, banalne formy, które są wyłącznie estetyczne, ale w żaden sposób nieinformacyjne, klikają się super. Więc tacy twórcy niestety istnieją i niestety zalewają Instagram tego typu rzeczami, które moim zdaniem w dużej mierze są szkodliwe. Inną rzeczą, która również ma miejsce, są takie rolki, powiedzmy, trochę bardziej edukacyjne, gdzie ktoś opowiada o jakimś temacie, ale bierze się za tak duży temat i próbuje go wyjaśnić w 30 sekund, że to nie ma prawa bytu. I ostatnio widziałem taką rolkę, gdzie chłop tłumaczył, czym jest dry. Don't repeat yourself. Dry wyjaśnione w 30 sekund. Jakbym ja miał usiąść i opowiedzieć, czym jest dry, tak żeby osoba, która po obejrzeniu tego materiału miała jakąkolwiek wiedzę i była na przykład w stanie powiedzieć, w jakich przypadkach warto dry zastosować, a w jakich nie, no to musiałbym gdzieś tak gadać z pół godziny. W 30 sekund co wy wyjaśnicie? Jakby czemu nie w 5 sekund? A czemu nie w 3 sekundy? O, 1, 2, 3. Kurwa, wyjaśnione. No nie da się tego wyjaśnić w 30 sekund, umówmy się. Nawet jeśli bierzemy się za taki temat, to w 30 sekund fajnie by było, nie wiem, zajawić ten temat i na przykład zachęcić do jakiejś dalszej penetracji tego tematu, zgłębienia. Jezu, jak mi się czasownik wylosował. Zgłębienia tego tematu po to, żeby zrozumieć go lepiej. Natomiast opowiedzenie o dry w taki sposób, że to jest zasada, która przyświeca wszystkim programistom, bla, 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 to buduje jakąś taką dogmatyczną narrację tego wszystkiego. Tak jak mamy paradygmaty w programowaniu, tak wydaje mi się, że niektórzy mają paradogmaty. A wiadomo, że dogmatyczne podejście do spraw w programowaniu generalnie nie popłaca i trzeba się wykazywać trochę po pierwsze zdrowym rozsądkiem, po drugie takim trochę podejściem na miękko. Jeśli kogoś bawią dogmaty, to polecam karierę w klerze, a nie w IT. Więc jeśli ktokolwiek, kto tworzy takie rolki, takie treści, będzie oglądał ten odcinek, to apeluję, żeby biorąc się za edukację, dobierać jakby Treść do formy, którą wybraliśmy, czyli na przykład YouTube jest formą długą, nie? Odcinki mają co najmniej 10 minut, jeśli chce się coś szerzej opowiedzieć. Moje czasami mają po pół godziny, czasami więcej i mogę się rozgadać, mogę czasami trochę porobić dygresji. Generalnie wprowadzę to jakąś taką swobodę narracji, która wydaje mi się, że jest potrzebna do tego, żeby jakiś temat szerzej zakreślić. Natomiast jeśli wybieramy Instagram i wiemy, że jesteśmy tam ograniczeni do 30 sekund, minuty, tam reelsy chyba mogą mieć półtorej minuty, nie pamiętam już ile dokładnie, bądź do karuzeli, gdzie chyba możemy mieć 8 obrazków, no to jesteśmy ograniczeni do ekstremalnie krótkiej formy, gdzie możemy coś opowiedzieć, ale <laughs> nie możemy opowiedzieć o tak szerokich rzeczach jak na przykład dry, gdzie jednak kontekst i właśnie odpowiedzenie nie tylko jak, ale i dlaczego jest bardzo ważne. Co tam? Och ty, och ty. Jest też trzecia kategoria twórców, która uważam też robi trochę złego. A mianowicie oni wykorzystują buzzwordy, nie? Czyli teraz na przykład mamy wysyp AI i naprawdę jest sporo twórców, którzy robią świetną robotę, jak na przykład AI Devs, gdzie Overment, czyli Adam, mój dobry kolega od lat, youtuber, również pozdrawiam serdecznie. Kuba i Mateusz w trójkę robią naprawdę super robotę, w sensie wkładają mnóstwo pracy w te materiały AI Devs i sam jakby biorę w tym udział. To nie jest żadna reklama. Po prostu jak widzę, że ktoś robi super robotę, to chwalę i tyle. I tego typu wykorzystanie tematu AI do zrobienia treści to jest naprawdę ekstra. W sensie ktoś tutaj widzę, że po prostu szczerze od serca dzieli się wiedzą i zbiera tonę materiałów, więc czym się tu nie chwalić. Natomiast widziałem ostatnio kurs z vibe codingu, gdzie już jak zobaczyłem tytuł, to wiedziałem, że coś śmierdzi. Kurs kosztował 150 zł i trwał godzinę. W ogóle nazywanie godzinnego materiału kursem to jest kurwa robienie sobie jakichś jaj, bo to jest webinar co najwyżej. Jak zobaczyłem spis treści tego kursu, to jeszcze bardziej parsknąłem śmiechem, bo połowa materiałów dotyczyła tego, jak sobie wykupić subskrypcję na jakimś serwisie. Pozdro 600, to jest naprawdę genialny research. I to już jest rzecz, która dotyka mnie chyba najbardziej z tych wszystkich trzech, no bo rzeczy na Instagramie, tak jak te rolki o tym gicie, czy o tym dry, to jest coś, gdzie ktoś po prostu podjął jakąś próbę wyjaśnienia tematu. Mniej lub bardziej udaną, w mojej opinii mniej udaną, ale nie jest to jakby coś, co komukolwiek robi krzywdę taką powiedzmy materialną. W przeciwieństwie na przykład do porad lekarskich czy dietetycznych, które już robią realną krzywdę ludziom. Natomiast no, it is what it is. Ja sobie to mogę krytykować, mogę apelować, ale pewnie nic z tego więcej nie wyjdzie oprócz mojego marudzenia. Natomiast jeśli ktoś sprzedaje jakieś materiały i robi to w taki sposób, czyli sprzedaje godzinny materiał za 150 zł, gdzie niczego ludzi nie uczy oprócz używania buzzwordów, no to to już jest moim zdaniem jakaś forma oszustwa, więc jak najbardziej chciałbym napiętnować tego typu zachowanie, bo jest to O, nie będę nazywał rzeczy po imieniu, bo nie chcę aż tyle przeklinać w odcinku. Dobra, a teraz muszę to ściągnąć z tego drzewa. Jestem z powrotem. I na tym właściwie mogę skończyć ten odcinek. Podsumowując, internet jest zalany materiałami, które są bezużyteczne, średnio użyteczne albo szkodliwe i oszukańcze, <laughs> używając słownika pięciolatka. I niestety jakby trzeba jako odbiorca takich treści, konsument, uzbroić się właśnie w pytanie dlaczego. Czyli jak widzimy tego typu materiały krótkie, to zadajmy sobie zawsze to pytanie i sami w sobie znajdźmy na tyle siły, energii, żeby zapytać dlaczego, poszukać trochę więcej w necie informacji na dany temat i nie polegać na tego typu krótkich formach, bo one naprawdę niewiele mogą przekazać. Ja też dlatego świadomie nigdy nie podjąłem decyzji, żeby mój Instagram stał się miejscem edukacyjnym, bo uważam, że ta forma po prostu nie sprzyja edukacji. Sprzyja jakimś takim bardziej rozrywkowym rzeczom, ewentualnie, no nie wiem, zrobienie przepisu kulinarnego, zakładam, na Instagramie ma sens, bo jednak można to w jakiejś takiej krótkiej rolce przedstawić. Natomiast programowanie, które jednak jest dość skomplikowaną materią, to nie jest coś, co lubi krótkie formy. Ale oprócz tego, że mamy proste odpowiedzi na trudne pytania, to mamy też proste pytania, które przez swoją prostotę sprawiają, że po prostu są źle zadane. O co mi chodzi? Bo zabrzmiało enigmatycznie. Pytanie, które najczęściej ostatnio pada, czy AI zastąpi programistów? To jest pytanie bardzo proste, na które można odpowiedzieć tak albo nie. Jeśli miałbym tak na nie odpowiedzieć, to odpowiedziałbym nie, ale po raz kolejny fajnie by było dopytać, dlaczego nie. I tutaj dopiero zaczyna się cała zabawa. Jakby dlaczego uważam, że nie zastąpi, dlaczego uważam, że będzie to po prostu kolejna rewolucja, do której trzeba się przyzwyczaić i którą trzeba w jakiś sposób zaadaptować. Tak jak mieliśmy na przykład kiedyś wszystkie strony albo wiele stron w sieci na Flashu stały i nagle Flash sobie poszedł i trzeba było zacząć pisać w innych technologiach. Widziałem wtedy bardzo wielu ludzi, którzy tworzyli we Flashu, pisali w ActionScripcie, którzy nie chcieli się przestawić na współczesny frontend i po prostu odeszli w niepamięć. I tak będzie również z nami, jeśli nie zaadaptujemy tej zmiany dotyczącej AI. Natomiast pytanie, czy AI nas zastąpi, jest po prostu płytkim, banalnym pytaniem, na które nie ma sensu odpowiadać. Bo warto trochę więcej podrążyć w tym temacie, gdyż jest on absolutnie pasjonujący, niesamowity, ciekawy, trochę przerażający. I wyłącznie takie podejście do tematu, gdzie pozwolimy sobie na dowiedzenie się trochę więcej, pozwoli nam zrozumieć, że nie ma czegoś takiego jak czerń i biel, są tylko odcienie szarości i musimy się poruszać po jakichś tam obszarach niepewności, gdzie możemy Coś założyć i fajnie, żeby te nasze założenia były oparte o konkretną wiedzę, a nie tylko przekonania. Na tym kończę. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja się cieszę, że wyszedłem z tym potworem, który tam sobie siedzi na dwór i że nagrałem odcinek na dworze pierwszy raz od niepamiętnych czasów. Tutaj również wielki kudos dla redaktor Andrzejewskiej, która ogarniała psa, którą może niedługo namówię na kolejny odcinek podcastu Web w Web, jak już się w końcu ogarniemy. Ale na razie skupiam się na nagrywaniu odcinków i z racji, że warun jest piękny, to może częściej będę pojawiał się na dworze. Nadchodzi kilka odcinków wywiadowczych na tym kanale. Mam już 3 wywiady zaplanowane, 4 właściwie, na najbliższą przyszłość. Także stay tuned, a tymczasem żegnam się z Wami, bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!